No i jak tam? Odpaliłeś już?
Tak, właśnie się nagrywa wojna NPC-ów.
Kurwa mać.
Dołączę śmiało.
Muszę zobaczyć wojnę.
No póki jeszcze jest, nie wiadomo, kto wygrywa na razie, ale zombie chyba.
Aha, i to są...
To zaczynamy.
Aha. O, szpital. Patrz, on ma... Ja jestem lekarzem, zaufaj mi.
No, dodawaj.
Jego diagnoza jest taka, że niestety zmarł on po operacji na raka jąder, bo przez przypadek jeden z naszych chirurgów potknął się i odcięte jądro wpadło mu do tchawicy, co, że tak powiem, zapoczątkowało zablokowanie dróg oddechowych.
No.
Dusił się jajem przez 3 minuty, podczas gdy chirurg próbował wyciągnąć owe jądro z tchawicy. A potem pan anestezjolog postanowił, że odcina znieczulenie. On się obudził, no i umarł. No.
Myślałem, że po prostu wycięli to jądro to trzeba, a temu co dolega?
Temu przez przypadek wycięli wątrobę, a mieli mu odciąć nogę. Temu przez przypadek upierdolili stopę, zamiast przeszczepić mu nerkę. A ci tutaj sobie gadają. A to jego żona.
<laughs> Okej. Dobra. Coś mamy zrobić? A.
Nie wiem. Ale ja nie widzę napisów.
A tu doktorek.
Czemu? No właśnie.
Alarm! Szybko, bomba atomowa!
Kurwa, nie mogę wyjść!
Kurwa, doktorek!
We interrupt our programming. This is a national emergency. Important details will follow.
Co jest, kurwa? Run for your life!
I think I fainted. What happened? Where's everyone?
Mordo, doktorka wcięło!
Coś przeszło za tobą tam przez...
<laughs> To poszło w prawo. Ty poczekaj.
To idziemy w lewo.
Ona nie żyje.
Dobra, idziemy w lewo, jak to coś poszło w prawo.
O kurwa, co tu się stało? Ja cię pierniczę. Ktoś się bawił skalpelem chyba. O kurwa, tam coś było za oknem, ja stąd idę.
Winda nie działa. Musimy pójść w prawo.
To jak się mamy stąd? Właśnie też tak są.
Nie pędź tak, spokojnie.
Tutaj ani żywej duszy. Tutaj też. Papiery na ziemi jakieś.
Zamknięte.
Drzwi, to niedobrze.
Kerfuś!
Co?
Kerfuś.
O. Ależ kurwa.
Ej, babkę znalazłem jakąś.
Gdzie?
Tutaj.
Gdzie? Ech. Chyba już nam dała.
O!
Coś. To chyba tam. Tak, chodź.
Jest generator. Aaaa! Czego drzesz pizdę?
Czy to ona? Czekaj, trzeba sprawdzić, czy żyje. Oj, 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 oj. Nie, kurwa, nie, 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 nie idź tu, nie idź tu, nie idź tu.
Co? Kurwa no, chciałem zobaczyć, co tam jest. Co tam było?
Tą babkę zarzynało to coś.
The Backrooms.
Ej, wjebało nas do backroomsów ta winda.
No dobra, to robimy. To jest istny labirynt.
Widzę. O, strzałka. To ty kaszlesz? Idę za strzałkami. O, exit. Że to?
Słyszysz to?
Słyszę i mnie to niepokoi. O, mam łom.
Mam kościotrupa.
Chodź do mnie.
To jest promieniowanie.
I tutaj.
O.
Licznik geja mi wariuje.
Kurwa.
O, chodź tu. Do tego exit.
Ale pukaj, pukaj w ścianę.
No dlatego mówię, chodź.
O, znalazłem kościotrupa.
No to ja też, chodź, znalazłem windę.
Ale kurwa, no pukaj w ścianę, bo nie pamiętam, gdzie to jest. Za dźwiękiem pójdę. Nie przestawaj. O, dobra. I co?
Nie działa. O kurwa! No to niezła winda. Tu jestem, za windą.
A, lol.
Piniata! <laughs> Dawaj, może cukierki się wysypią.
<laughs> A pamiętasz, jak się rzucało Arda na wiszącego barona w Wiedźminie 3?
A pamiętasz, jak się zżygałeś na filmie?
Tak.
Co?
<laughs> Co? Zostawcie Karolka w spokoju. Rozumiem.
Fuck!
O, lol. To ty idź tam, ja idę tu.
Jakiś nowy poziom.
O! Wyjebało mnie gdzieś znowu.
Chyba nie chcę wiedzieć gdzie.
Nie, nie jest tu źle. Na pierwszy rzut. O!
Światła zgasły.
Znowu mi... A, worse than death ending. It's over, you're back from where you started. In the battlefield, waiting for the ambulance to drive you to the hospital once again, like nothing of this happened. The cycle continues and there is no way to get out of it. The story was cursed from the beginning.
Dobra, tam.
There's no escape nor good ending.
Ja mam tu miliony par drzwi.
You are trapped here. You are trapped here for the rest of the eternity. The backrooms will not let you die. How can a single thief make such a mess?
Run!
The wrong man in the wrong place may be the answer.
Kurwa, co to?
Aha.
Co to kurwa jest?
A ja odblokowałem zakończenie. Gorsze niż śmierć. Tak się nazywa. O, widzę przez ścianę inne endingi. Jest, widzę, bad ending i neutral ending.
Poczekaj, bo ja tu mam pewien problem.
A to, co cię zabiło, to było takie czarne?
Nie, takie szare. I duże. Tak jakbyś zobaczył wielkiego bobasa.
Zamknięte, a tu sterta trupów. O, korytarzyk kolejny.
Byliśmy w nim.
A, no tak, myśmy z niego wyszli. Ale tu nie można oszukiwać, bo noclip nie działa.
On te.
Co? Szukałem łomu.
<laughs>
A to ochrona była.
O kurwa.
No i co żeś zrobił? <laughs> Wyłącz to. O, kanały chyba. Posrałem! Nie idź tam.
<laughs>
Kurwa, ale mnie ciary przeszły.
To ja pójdę prosto.
O kurwa, ale się... O.
No ciekawie, ciekawie.
Ty też to widziałeś?
<laughs> No.
<laughs>
<laughs> Coś tam nie wyszło. No.
Eee. Może powolutku, co?
<laughs>
Jak to mnie wyleciało, kurwa, zza ściany.
To za nami biegnie, czy co?
To wyleciało na mnie zza ściany.
Dobra, to jest poruszający się czarny cień.
No. Jest w chuj szybki w dodatku.
No. Dlatego nie wolno wolno chodzić.
Gorzej jak to ci wybiega przed ryj.
Ale ciary, nie?
Zamknij pizdę. O kurwa, to coś biegnie!
<laughs> Co?
Kurwa! Biegnij szybciej, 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 szybciej!
No szybciej nie mogę.
Kurwa! Ej, tu są drzwi!
Dobra, a to nas goni.
No kurwa mać, kurwa mać, nie, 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 nie. Zablokowałem się na czymś przez chwilę. Dobra, te drzwi były i tak zamknięte. Nie sądzisz, że robimy kółko?
Robimy, ale ja po prostu uciekam.
Ja też.
A wszystkie drzwi były zamknięte?
Ta.
Kurwa.
O dobra, nie ma już chyba tego.
O, korytarz jest.
Winda!
O, <laughs> to było straszne w chuj.
Ja pierdolę. Zesrałem się. Bogacie. Ja widzę, że ta mapa ma tyle wspólnego z backroomsami, co ja z byciem baletnicą.
Dobra, tu mamy otwarte coś, to pójdziemy tu.
Dobra. Czemu masz łoma, ja nie mam? Kurwa! To mnie bije!
<laughs> A co to za gówno?
Bez kitu, co to za gówno?
O.
Już trochę siądź tu.
Kurwa, drugie.
No rusz się! Kurwa, to jest za nami. To tam jest! Dobrze, bieg. <laughs> Ja bym się cofnął.
<laughs>
Teraz w lewo. Tu. O kurwa, to się na mnie rzuciło. Spierdalaj, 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 spierdalaj. Uciekaj, uciekaj, uciekaj. Dobrze, że to w miarę wolno chodzi. Chyba musimy iść tam. Ała! Dostałem kilka strzałów na łeb.
Uważaj, jest tu pod...
O kurwa. O, żeż ty!
<laughs>
Rzuciło się na mnie, no biegnij, kurwa, no.
Słuchaj, ale... O, trzeba te naprawiać.
To naprawię, ja nam będę patrzył na dupę.
Słyszysz tak jakby takie mlaskanie?
Tak.
Nie podoba mi się to. Szybciej. Bo ten fajans nas dogoni.
<laughs> Fajans. To byliśmy. O kurwa!
Pierdalaj fajansie, kurwa.
Czekaj.
Tam jest ten drugi. Zostaw tego smotkika. Ała! Dwa naraz się na mnie rzuciły.
No chodź, kurwa.
Tego nie zabijesz.
Właśnie chyba kurwa jednak nie. Kurwa, jak się rzucił jebany. Nie, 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 tam nie.
Tam też nie.
Tam też nie.
Kurwa, ciągle coś mlaska w tym ambiencie. Nie lubię tego. Nie wiem, ja dalej. O, pukaj, ja słyszę. No, dawaj, dawaj. O, dobra. Chodź stąd, kurwa.
Oh.
Ja pierdolę. Aż się boję następnego poziomu.
Te to lajtowe były. Te to lajtowe były.
Hej, another survivor.
Hej, wypierdalaj stąd z pokoju już. Przepraszam, to nie miało tak wyglądać.
Kurwa debilu. Mamy iść do komputera. Jakiegoś computer rooma. Ale gdzie to jest?
Tu.
O tu.
Podobno ten, kto tam jedzie, już stamtąd nie wraca, także jedziemy.
No i gdzie żeś nas zaprowadził, debilu?
To moja Hawira, witam w apartamencie. Chodź na dół.
Ale masz tu brudno, ja pierdolę.
Słyszysz?
Nie podoba mi się ta muzyka.
Bardzo dziwny dźwięk, nie sądzisz?
Wiesz co, takie muzyki zazwyczaj lecą, jak coś cię goni. Tego się nie da zepsuć. O, tu są otwarte? Nie, tu nic nie ma. Elega...
Co jest, kurwa?
<laughs> Coś.
To jest.
Komuś się tronik kurwa włączył? O chuj tu chodzi.
Co tu się stało?
Fajne krzesła, takie wytrwałe.
Weź, bo on tam sra. Ciekawe.
<laughs>
Nie powiem, że srałem się.
Tu jest pokój oczekiwania dla graczy, którzy chcą zagrać. Dobra, no jakby...
To było ciekawe doświadczenie.
No to na pewno. A, tu zamknięte.
Dzień dobry. Nie ma nikogo. No to kolejne pięterko. O, otworzyło się. W środku nic. Mam tutaj jakieś przejście.
Kurwa, spierdalaj!
Ale co? Ja tam nic nie widzę.
Nic, kurwa nic, po prostu spierdalaj. <laughs> I tyle, nie ma czasu na wyjaśnienia.
Ja bym jednak te wyjaśnienia chciał.
Tak?
No.
To patrz tam!
Aha. Dobra, wiesz co, to może jednak chodź. Przez ciebie to coś już wie, że tu jesteśmy.
Ale poszło w drugą stronę.
Bo się nie chcę fatygować ewidentnie. Gdzie ty jesteś? O kurwa, o kurwa, o kurwa, o kurwa, o kurwa.
No właśnie mnie nic nie goni, dlatego tak się zdziwiłem. To ciebie?
No.
O, mam to pianino.
Ale gdzie ty jesteś?
Tam gdzie pianino.
Ale gdzie jest pianino?
W pokoju z pianinem.
Jestem... Do ciebie?
Ciebie? No, nie.
Nie wiem.
Nie!
<laughs> Gdzie jesteś? Które piętro?
Przedostatnie.
No to muszę iść w górę. Bo ja jestem na pierwszym.
A jestem już w hali głównej.
O, widzę cię.
O, siema.
Siema.
Pianino.
Czekaj. O, znalazłem bar. <laughs> Ale pusty. Zero alkoholu.
Przydałby się.
<laughs> Nawet mebli w tych pokojach nie ma. Chujową masz tą hawirkę.
A, bo wiesz, kupiłem tak nieumeblowane.
A, to tak jak w Simsach kupujesz z opcją puste.
Dokładnie.
A to ten pokój z pianinem.
Można na nim zagrać? Nie.
Na razie to wszyscy grają na naszych nerwach.
Lepiej bym tego nie ujął.
Czekaj.
Po tym, co widziałem, to chyba ciężko.
Czekaj. Idziemy. To niezły timing. Czekaj. Każde drzwi rozpierdzielaj.
Kurwa.
Znak, że tu byliśmy.
No. A w tych zamkniętych to już łóżka są, to cię w chuja zrobili trochę, że nie umeblowane.
<laughs>
I to jakieś takie kanciaste, takie wyglądają na twarde. Niszczymy ci chatę.
No dobra, jak ma tu krążyć jakiś debil, to ja podziękuję za taką chatę.
<clears throat> Ja bym też podziękował. Już bym wolał nawet kerfusia mieć w domu.
Dobra, piętro wyżej robimy.
Już robię. <laughs> Ekipa demolki. Pierdalaj.
Zmieniamy pomieszczenie. Kurwa.
To coś nie chce odpuścić.
Na dół.
Jestem na dole.
Dobra, chyba jestem uratowany.
A ja jestem na samym dole. Gdzie, na którym piętrze jesteś? A tutaj.
Zaraz trafimy w ogóle do Słuchaj, wyobraź sobie, że za jednym z tych pomieszczeń jest pokój Dahmera.
Musisz... Co to pokój Dahmera?
Nie wiesz, kto to Dahmer? Dahmer to porywacz, morderca i kanibal.
Nie.
W jednym.
No może lepiej do niego nie trafić, bo jeszcze nas zje za wtargnięcie mu do pokoju.
Zawsze porywał murzynów.
Chodź tu.
O, mam coś ciekawego tutaj.
No gdzie żeś spierdolił?
Tu.
O, o, o.
<laughs>
Ja pierdolę, ja pierdolę. Niech to ciebie goni, pierdol się. Ja się stąd nie ruszam. Mam dosyć. Jakaś druga muzyczka zaczęła grać. Kurwa, Marcin, przyjdź po mnie. O kurwa, nie, ja pierdolę. Nie, ja mam dosyć, kurwa, na dzisiaj. Idę stąd.
A to dopiero początek. Monte, wracaj tu.
Nie, ja mam dosyć. Ja mam dosyć na dzisiaj. To nie na moje nerwy.
Dobra, jeżeli chcecie na drugi odcinek z Backroomsów, to piszcie w komentarzach i zostawcie łapkę w górę. Trzymajcie się, bye.